Witam serdecznie, Przemysław Kula, Nowa Nadzieja, Konfederacja Grudziądz. Szanowni Państwo, zebraliśmy się, aby wyrazić nasz sprzeciw wobec masowej migracji do Polski. Podrzucania imigrantów z Niemiec do Polski, braku narzędzi i środków dla skutecznej pracy polskich służb granicznych. Ubolewamy, że w tak ważnej kwestii, jaką jest bezpieczeństwo Polek i Polaków, nie wszyscy w kraju mówią jednym głosem. Oddaję głos prezesowi Nowej Nadziei w okręgu toruńskim i liderowi Konfederacji w naszym regionie, Marcinowi Łasińskiemu.
Dzień dobry, witam Państwa. Szanowni Państwo, Konfederacja równolegle organizuje 80 podobnych wydarzeń w całej Polsce. Tylko w naszym województwie takie pikiety odbędą się w Bydgoszczy, w Toruniu, we Włocławku i oczywiście w naszym mieście w Grudziądzu. Celem naszej pikiety jest postawienie granicy sytuacji, która ma miejsce na naszej właśnie granicy polsko-niemieckiej i bierności polskiego rządu oraz powiedzenia stanowczego nie polityce migracyjnej forowanej przez Unię Europejską. Wbrew temu, co mówią nasi polityczni oponenci, Polska zawsze była i jest otwartym krajem. Najlepszym tego dowodem była sytuacja, gdy wybuchła wojna na Ukrainie i w Polsce przyjęliśmy kilka milionów Ukraińców. Wielu z nich później wyjechało z naszego kraju, jednak przynajmniej kilkaset tysięcy zostało i pracuje, wspierając naszą gospodarkę. Pomimo tego poprzedni rząd Prawa i Sprawiedliwości wydał w dość niejasnych okolicznościach przynajmniej kilkaset tysięcy wiz z krajów tak odległych nam kulturowo, jak Indie, Bangladesz czy Pakistan. A nawet z krajów o tak wysokich wskaźnikach przestępczych jak Kolumbia czy Wenezuela. Niestety, ale w ostatnich tygodniach zaczęliśmy zbierać żniwo tej nieodpowiedzialnej polityki migracyjnej. W Toruniu doszło do prawdziwej tragedii. W bardzo brutalny sposób została zamordowana 24-letnia kobieta, a sprawcą był 19-letni Wenezuelczyk. Właśnie ta sytuacja w połączeniu z tym, co dzieje się na naszej granicy, była powodem organizowania naszych pikiet. Nie spodziewaliśmy się jednak, że zanim dojdzie ona do skutku, wydarzy się kolejna tragedia. Nieopodal Grudziądza, po drugiej stronie Wisły w Nowem, doszło do morderstwa 41-letniego Polaka. Tym razem w to zdarzenie zamieszane było blisko 10 Kolumbijczyków. Organizujemy te wydarzenia, ponieważ apelujemy do naszych rządzących i do całej sfery politycznej o przeprowadzenie rzetelnej debaty na temat bezpieczeństwa migracyjnego w Polsce. Chcemy odrzucenia polityki migracyjnej, którą narzuca nam Unia Europejska, i chcemy stanowczej reakcji obecnego rządu na sytuację, która ma miejsce na naszej zachodniej granicy.
Polacy są narodem tolerancyjnym, byli narodem tolerancyjnym, ale żeby takim narodem pozostali, potrzebujemy odpowiedzialnej polityki migracyjnej. Dziękuję Państwu.
Dzień dobry, Paweł Gulczyński, Konfederacja Brodnica. Szanowni Państwo, nasz dzisiejszy protest jest protestem zaniepokojonych obywateli. Obywateli, czyli mężów i ojców, żon i matek. Ludzi, którzy są zaniepokojeni bezpieczeństwem swoich rodzin, bezpieczeństwem swoich dzieci. Niestety i rządy PiSu, i teraz rządy Platformy mają ogromny wkład w masowe migracje diametralnie odmiennych kulturowo nam nacji. Również niestety dziś mierzymy się z kolejnym problemem, a jest to nielegalna migracja z terytorium Niemiec. A wielkimi krokami zbliża się dzień, w którym pakt migracyjny w pełni wejdzie w życie. Pakt migracyjny, który moim zdaniem odmieni codzienne życie Polaków na zawsze. Rząd zamiast dbać o dobrostan, bezpieczeństwo obywateli, zachowuje się tak, jakby nie było problemu. Polski premier Donald Tusk wręcz nawołuje do tego, żeby obywatele nie przeszkadzali służbom. Służbom, które są wykorzystywane do tego, żeby w tym momencie odbierać niemieckich migrantów od Niemców. Mało kto też pochyla się nad inną kwestią, bardzo ważną, kwestią kosztów finansowych. Koszty finansowe, tym bardziej po wejściu w życie pełni Funduszu Azylu, Migracji i Integracji, będą ogromne. Będą to bezwarunkowe socjale, mieszkania socjalne dla imigrantów. Będą to dodatkowe koszty administracyjne, które wszyscy poniesiemy. Dodatkowe koszty na służby. Nie możemy też przejść obojętnie obok innego kosztu. Kosztu bezpieczeństwa naszego, bezpieczeństwa naszych rodzin. Już teraz masowe migracje doprowadziły do zwiększenia przestępczości, doprowadziły do brutalnych morderstw na terenie naszego kraju. Jeżeli pozwolimy na to, co się dzieje dziś, wkrótce będziemy finansować życie osób, które nie będą miały żadnego wpływu na naszą gospodarkę. Za to będą miały wpływ na zwiększenie ilości przestępstw.
Apelujemy, stop masowej migracji. My, Konfederacja, stanowczo sprzeciwiamy się masowej, niekontrolowanej, nielegalnej migracji i domagamy się strzeżonych i szczelnych granic. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwo, z takich skutków społecznych, bo jednak wzbudzacie strach, mówicie o imigracji. Pierwszy plakat za wami, stop imigracji. Nie jest dodany stop nielegalnej imigracji, czyli tak naprawdę piętnujecie wszystkich, którzy do Polski przyjechali, również tych, którzy są tu legalnie, którzy legalnie pracują. Ludzie nie rozdrabniają i jakby nie rozkładają na czynniki pierwsze tego, co mówicie. To są krótkie hasła, które do społeczeństwa trafiają. I czy nie obawiacie się właśnie tak reakcji społecznej, strachu i tego, że możecie jednak kogoś jakby zachęcić do tego, że do obcokrajowca będzie czuł nienawiść?
Szanowni Państwo, no, wydźwięk naszego wydarzenia i naszego dzisiejszego spotkania raczej dotyczy tej sytuacji, która ma miejsce właśnie na granicy i tych tematów, które poruszyliśmy wcześniej, czyli nielegalnego wydawania wiz, też porzucania nam imigrantów, których nie jesteśmy w żaden sposób zweryfikować. Oczywiście no, atmosfera wydarzenia jest taka, że hasła mogą być dużo bardziej, o dużo większym poziomie ogólności, ale oczywiście nie jest naszą intencją, aby napuszczać Polaków na jakieś inne grupy narodowościowe. Naszą intencją jest to, aby wszyscy ludzie mieszkający w Polsce, bez względu na swoje pochodzenie, swój kolor skóry, byli traktowani równo wobec prawa. Jednak musimy zwrócić też uwagę, że im mamy większy udział mniejszości narodowych, mamy większy udział osób z innych kręgów kulturowych w naszym kraju, prowadzi to jednak, jak pokazują doświadczenia krajów zachodnich, do niepokojów, do wzrostu przestępczości i do problemów społecznych, które nie są znane w krajach o dużo większej homogeniczności danego narodu. Więc my chcemy zwrócić na to uwagę i chcemy zaapelować do całej klasy politycznej o rozsądną politykę migracyjną. Chociażby taką, jak prowadzi Australia, Nowa Zelandia. To nie są kraje zamknięte. My też jesteśmy w Europie, mamy dostęp do strefy Schengen i chcemy z tego rozsądnie korzystać, ale musimy mieć wpływ i suwerennie podejmować decyzje odnośnie naszej polityki migracyjnej, aby nie popełnić błędów, które popełniły kraje Europy Zachodniej.
Podał pan dwa przykłady jakby przestępstw z udziałem imigrantów w Toruniu i w Nowym. I teraz tak, w Nowym to nie był spokojny pan, którego nagle obcokrajowcy zaczepili. On również brał udział w tej całej bójce. I moje pytanie, czy Polacy nie gwałcą, nie kradną, nie zabijają? Bo jednak tu piętnujecie, bo to generalnie nie rasa zabija, tylko po prostu konkretny człowiek.
Tak, oczywiście. I to też potwierdza w pewien sposób to, co ja mówiłem wcześniej. Musimy mieć kontrolę nad Właśnie osobami, które migrują do naszego kraju. Często zdarza się sytuacja, że osoby, które są niepożądane w danym kraju, celowo są wypychane właśnie do Polski. Niemcy celowo podrzucają nam migrantów z własnego terenu, ponieważ jest też ryzyko, że są to osoby, które mogą generować jakąś mogły mieć jakąś kryminogenną przeszłość lub mogły te osoby właśnie sprawiać w Niemczech jakieś problemy. Tu nie chodzi o konkretną nację, tylko właśnie chodzi o to, abyśmy my mieli nad tym kontrolę, abyśmy mogli zweryfikować te osoby. A wracając jeszcze do tego przykładu z Nowego, oczywiście doszło tam do bójki, ale musimy zwrócić uwagę, no, że akurat takie kraje jak Wenezuela czy Kolumbia cechuje dużo wyższy poziom przemocy i przestępczości i no, zazwyczaj zwykła bójka kończy się po prostu jakąś bijatyką, a nie używa się w niej narzędzi takich jak noże, nie używamy narzędzi, które mogą bezpośrednio przyczynić się do morderstwa. Więc no, nie chcemy takich sytuacji po prostu w naszym kraju. Oczywiście Polacy również popełniają przestępstwa, jak każdy człowiek. Jednak musimy otworzyć oczy na skalę tego zjawiska. Jednak sytuacja państwa niemieckiego, Francji, Wielkiej Brytanii czy Szwecji pokazuje, że procentowo udział przestępstw wśród mniejszości narodowych jest wielokrotnie wyższy niż wśród rodzimych mieszkańców.
Czy macie też hasło, panie prezydencie Glamowski, nie chcemy nielegalnych imigrantów, uchodźców. I wczoraj na konferencji prezydent mówił, że on no nie ma narzędzi takich, żeby jakby powstrzymać tą imigrację. Więc skąd apel do prezydenta?
Skąd apel do prezydenta? No, prezydent Glamowski wpisuje się tą też narrację lewej strony, która próbuje nam nieco mydlić oczy i pokazywać, że problem nielegalnej migracji praktycznie nie występuje. Tak, były pomysły, aby w naszym regionie w Toruniu chociażby otworzyć Centrum Integracji Migrantów. Obecny rząd też myli nam oczy, chociażby zaniżając statystyki uchodźców, którzy są zawracani do Polski. Jest to liczba kilku tysięcy ludzi, a podają dane rzędu 200-300 osób. Więc to jest też kwestia no, dyskusji i otwarcia po prostu tematu, który jest na pewno istotny, a nie możemy po prostu podlegać takiemu szantażowi, że każde poruszenie kwestii migracji jest związane z jakimś napuszczaniem na jakieś grupy społeczne.
No właśnie słyszamy. Słyszy pan, co za nami krzyczą. To jest jakby zachęcenie do takich akcji właśnie.
No, na pewno my nie podpisujemy się pod takimi hasłami.
Też no.
Ale jak chcecie powstrzymać, skoro macie krótkie, jasne przekazy, nawet ten plakat. Ja nie widziałam takiego uchodźcę, nie wiem, z wytrzeszczem na oczach, w turbanie. Ja to nie widziałam nigdzie. A pan właśnie zobaczy tą grupę, słyszał pan, co krzyczą. Więc to ma być, nie wiem, dbanie o Polskę, czy to ma być zachęcenie do tego, że możemy kogoś zaatakować, mamy takie przyzwolenie, bo nawet politycy nam na to przyzwolenie dadzą.
Nie, nie, w żadnym wypadku. My chcemy rzetelnej dyskusji na ten temat, nie chcemy mydlenia oczu, ale oczywiście odcinamy się od tego typu haseł. Nam zależy na merytorycznej dyskusji na temat ważnego, ważkiego problemu i nie chcemy być po prostu szufladkowani no, w tak skrajnych hasłach, więc zupełnie, zupełnie nie jest to naszą intencją.
A wie pan, do czego takie jakby szufladkowanie albo też wykluczanie pewnych nacji doprowadziło? No mamy ten przykład z historii i wiadomo też, jak druga strona was nazywa. Faszystami głoszącymi takie, a nie inne hasła.
No tak, ale ja zachęcam po prostu do wysłuchania naszych przemówień podczas pikiety i myślę, że takie hasła nie będą tam padały, tak? No niestety nie jesteśmy w stanie zapanować nad wszystkimi osobami, które też no, mieszkają w Grudziądzu, dołączyły do tej manifestacji i nie możemy też cenzurować wszystkich wypowiedzi, ale oczywiście no, nie zgadzamy się na tego typu język.
Starsi do przodu chodźcie. Starsi do przodu.
Już drugi raz, myślałem, że się raz pomyliłem.
Się z nim zapoznać, to są osoby, które uważają, że ten luźny przepływ strefy Schengen, tak jak nawet mówiliśmy, nie pozwala kontrolować nam tego, co się dzieje. I tego się boimy. Ja się tylko boję tego, żeby rzeczywiście nie wymknęła się ta imigracja, ta kontrolowana i niekontrolowana kontroli.
Dziękuję. Obywatele musieli wziąć sprawy w swoje ręce. To obywatele dzień i noc stoją na granicy i pilnują, żeby Niemcy nie podrzucali nam imigrantów. I tych obywateli dziś nazywa się nielegalnymi bojówkami. Rozumiecie? Taki dostają za to szacunek, za poświęcanie swojego czasu, swoich pieniędzy. Nazywa się ich nielegalnymi bojówkami. Doczekaliśmy się jednak reakcji polskiego premiera Donalda Tuska. Otóż wprowadził on kontrolę na granicę. Tylko że te kontrole nic nie dadzą, bo kontrolują jakieś korsy zamiast niemieckich radiowozów. Co jeszcze? Donald Tusk uznał polskie granice za infrastrukturę krytyczną kraju. Co to oznacza? To znaczy, że na granicy nie można robić zdjęć, nie można nagrywać filmów, nie można udokumentować tego, jak Niemcy busami przywożą nam imigrantów. Moim zdaniem to jest wszystko po to, żeby jak najbardziej ułatwić Niemcom zalewanie naszego kraju ludźmi, których nielegalnego pobytu tutaj nie chcemy.